No, cześćka! Dzień dobry, witam was wszystkich, Kosmo z tej strony i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj przedstawiam wam szczerą recenzję na temat dodatku Licealne Lata do The Sims cztery. Jest to taki nowy format filmu, w którym będę po prostu przelatywał przez wszystkie aspekty danego dodatku i opowiadał o nich w skrócie. Zupełnie szczerze, zupełnie szczere moje odczucia, żebyście nie spoilerując sobie zbyt wiele na temat nowego dodatku mieli jakiś taki pogląd, czy warto kupić, czy nie. Oczywiście przypominam, że na moim Instagramie trwa rozdanie tego właśnie dodatku. Tutaj na ekranie widzicie, pod jakim zdjęciem musicie zostawić lajka, zaobserwować mnie i co jeszcze zrobić, także zapraszam was tam. I oczywiście przypominam o łapce w górę przed obejrzeniem tego filmu, także zostawcie ją, ja będę bardzo, bardzo wdzięczny. A my teraz zaczynamy. Podzieliłem sobie ten dodatek na kilka kategorii i na samym początku mamy kasa. I jeżeli chodzi o kasa, to ja jestem bardzo zadowolony. Kas dodaje naprawdę dużo obiektów i wydaje mi się, że to jest jeden z dodatków, który podoba mi się, jeżeli chodzi o kas najbardziej. Włosy są starannie zrobione, oczywiście nie wszystkie mi się podobają, ale to jest po prostu zależne od gustu. Natomiast ubrania, jak już zresztą sami zauważyliście, niektóre wyglądają nawet jak z custom contentu i według mnie jest to dobry znak, ponieważ widać, że twórcy przykładają się do tych ubrań bardziej, żeby wyglądały one staranniej, bo nie oszukujmy się, niektóre ubrania z custom contentu wyglądają po prostu o wiele lepiej niż te, które E A tworzy. Mamy tutaj naprawdę bardzo dużą różnorodność ubrań po eleganckie do takich nastolatkowych. Mamy naprawdę przeróżne tekstury, kolory i nie jest to taki usystematyzowany dodatek, tylko jest tutaj, rzekłbym, dosyć dużo styli, które możemy sobą łączyć, ale wydaje mi się, że to jest właśnie w sumie założenie tego, ponieważ jak jesteśmy nastolatkami, to tak trochę kształtujemy siebie też i w tym wypadku, wiecie, ubieramy się w różne rzeczy, sprawdzamy, co nam się podoba. I właśnie wydaje mi się, że to jest idealnie w tym dodatku oddane. W szczególności bardzo podoba mi się kas kobiecy, bo naprawdę jest tam dużo rzeczy, których ja będę używał i są one naprawdę wykonane starannie. No niestety problem tutaj nadchodzi po raz kolejny zresztą, kiedy przechodzimy do mężczyzn, ponieważ mężczyźni mają po prostu dużo mniej ubrań, ale no ta dyskryminacja mężczyzn to chyba już jest po prostu u osób, które grają w Simsy takie przyzwyczajenie, bo to się dosłownie dzieje zawsze. Po prostu simowi mężczyźni nigdy nie dostają tak dużej ilości rzeczy jak kobiety i to się raczej nigdy nie zmieni, co jest oczywiście bardzo smutne, ale wydaje mi się, że do tego się dosyć przyzwyczailiśmy. Jeżeli chodzi o mężczyzn, no to ubrania po prostu nawet nie są tak ładne jak kobiece, a mężczyźni naprawdę mogą się ładnie ubrać. I to jest trochę smutne, ale no tak jak mówię, nic z tym nie zrobimy. Mimo tego ja uważam, że te rzeczy są dosyć spoko wykonane i wyglądają dosyć dobrze. Przy kasie warto też zauważyć, że wraz z tym dodatkiem, a raczej z aktualizacją poprzedzającą ten dodatek, dochodzi owłosienie na ciele, a dodatkowo w dodatku dochodzi jeszcze porost włosów. Jeżeli chodzi o porost włosów, jest on dostępny dla kobiet i dla mężczyzn i mężczyźni, jak i kobiety mogą się golić, możemy sobie to włączyć, ale też jeżeli nam się nie podoba i nie chcemy, żeby nasi Simowie się golili, to możemy to wyłączyć, więc to jest naprawdę bardzo fajny system, który ja bardzo lubię. Minusem tutaj jest to, że Dosłownie dzieci i małe dzieci dostały kompletnie nic, jedynie przekonwertowane włosy. Wiadomo, jest to dodatek na temat jednak nastolatków, mimo tego miło by było coś zobaczyć, jakieś dwie, trzy rzeczy, ponieważ nadal wydaje mi się, że mamy mało tych outfitów dla dzieci i małych dzieci. Dodatkowo w kasie dochodzą cztery nowe aspiracje, które są zarezerwowane specjalnie dla nastolatków. Jest to to aspiracja szybkie życie, darzona podziwem albo darzony podziwem, drama lama i nastawiony na osiąganie celów. I te aspiracje mogą mieć tylko nastolatkowie. Oraz mamy trzy nowe cechy: niezręczny, niezręczne towarzystwo, dusza towarzystwa i nadgorliwość. Jak na dodatek to jest taka standardowa liczba cech, aspiracji jest dosyć dużo. Ja osobiście uważam, że C A S jest naprawdę na plus, oceniłbym go na takie osiem na dziesięć, jak już tak pograłem sobie dosyć długo w ten dodatek. Jestem ciekawy waszej oceny, a teraz przechodzimy do trybu budowania i kupowania. I może się zdziwicie lub nie, ale tryb budowania i kupowania według mnie jest naprawdę bardzo, bardzo dobry, ponieważ nie jest taki typowy, jest bardzo spersonalizowany i możemy tworzyć naprawdę bardzo różne pokoje i pomieszczenia dzięki temu trybowi. Co warto też zauważyć, to to, że dostaliśmy naprawdę ogromną jak na dodatek ilość łóżek, czyli dziesięć nowych, pięć pojedynczych i pięć podwójnych. I każde z tych łóżek ma taki wariant kolorystyczny, że pasuje do naprawdę wielu stylów. Możemy stworzyć na przykład taką bardzo y, ciemną jakąś sypialnię dla kogoś, kto wiecie, lubi jakieś tam emo style, coś właśnie w tym guście. Także mi się to bardzo podoba i nie jest to też taki typowy ikeowy styl, tylko faktycznie te sypialnie jak się je zrobi na przykład, bo no jednak skupiono się tutaj na sypialniach nastolatków i pokojach nastolatkowych, to powiem wam szczerze, że mają one naprawdę bardzo spoko duszę i widać po prostu, jaką osobą dany nastolatek i dana nastolatka jest, a jak mamy, wiecie, taki ikeowy styl trochę, no to jednak trudno jest zobaczyć tą, tą duszę właśnie, to, to wnętrze, a wydaje mi się, że właśnie jako nastolatkowie często staramy się wyrazić siebie również przez to, jak wygląda nasz pokój. Także to jest naprawdę bardzo na plusie. Minusem może być to, że faktycznie bardzo są różne te rzeczy i są z różnych stylów i nie łączą się w każdym wypadku. Nie jest to tak na przykład jak w przypadku życia eko, tak, że możecie prawie cały dom zrobić tylko i wyłącznie w tym dodatku. Tutaj raczej się skupiono, tak jak mówię, na pokojach nastolatków. Oczywiście standardowo mamy dosyć sporo rzeczy związanych ze szkołą, ponieważ tak jak wiecie, od teraz nasi nastolatkowie chodzą do szkoły, natomiast trochę mało tych obiektów szkolnych wydaje mi się jest. Kiedy ja próbowałem zrobić szkołę, to za każdym razem kończyło się to po prostu bardzo pusto i wydaje mi się, że po prostu gdybym miał całą pełną kolekcję, a nie tylko podstawę i dany dodatek, to było, dałoby się stworzyć po prostu lepszą szkołę. Także tutaj troszeczkę wydaje mi się za mało tych obiektów takich szkolnych doszło.
Jednak bardziej skupiono się właśnie na sypialniach, a to jest naprawdę bardzo, bardzo duża szkoda, ponieważ ja uważam, że można było, wiecie, dodać więcej obiektów szkolnych, typu jakieś, nie wiem, nagrody nawet, wiecie, i tak dalej, a tak naprawdę wydaje mi się, że jest tylko jedna szafka z nagrodami, e, którą można postawić w szkole i tak dalej, tak samo inne szafki. Także tutaj jest to troszeczkę takie, że tak powiem, troszeczkę mnie to zawiodło, że jest tak mało tych rzeczy związanych typowo ze szkołą, skoro są to licealne lata, ale obiektów ogólnie jest dużo, są obiekty również studniówkowe, ponieważ również możemy sobie urządzać i personalizować naszą studniówkę, tak samo jak zresztą możemy personalizować sobie nasze liceum. Więc ogólnie pomimo tego, że sam tryb budowania i kupowania ma wady, to uważam, że naprawdę jest spoko i jest dużo obiektów, takich jak na przykład to okno, którym da się wychodzić i uciekać z domu, albo które mi się podobają i naprawdę mnie urzekły. Przejdziemy sobie teraz do świata Copperdale. Słuchajcie, ma dwanaście parcel, z czego dwie to są parcele związane typowo z liceum, czyli liceum i audytorium, które jest zaraz obok. Jest podzielony na trzy dzielnice i mamy też takie parcele tam jak na przykład sklep Bubble Tea i równocześnie Lumpex, mamy bibliotekę, mamy parki, mamy dom wakacyjny, oczywiście domy innych simów, no i bardzo ważny tak zwany wesołe miasteczko, coś na wzór wesołego miasteczka, do którego możemy chodzić. Jeżeli chodzi o sam wygląd miasta, to mi się ono bardzo, bardzo podoba, daje mi taki vibe typowego małego amerykańskiego miasteczka, ale mimo tego jakoś dobrze prosperującego. Całą historię oczywiście miasta i tak dalej, rodzinki obejrzymy sobie w kolejnym filmie na moim kanale, także o to się nie martwcie. Natomiast miasto totalnie bym dał w moim top trzy, jeżeli chodzi o po prostu sam wygląd. Mogło być trochę większe, ale mamy dużą parcelę, mamy tak naprawdę wszystko, czego nam potrzeba i bardzo fajnie właśnie, że zostało zrobione to wesołe miasteczko, ponieważ dzięki temu miasto jest dużo bardziej interaktywne i mamy tak naprawdę więcej rzeczy do robienia w samej rozgrywce dzięki temu, ale o tym porozmawiamy sobie już, jeżeli chodzi o rozgrywkę. Mamy kilka też miejsc, które naprawdę bardzo nadadzą się do fotek. Mamy dwa miejsca, w których można pływać, więc to też jest fajne, że od czasu, kiedy możemy pływać już w oceanach, rzekach, w Simsach, to to cały czas jest implementowane. Mamy też kilka spotów, w których nastolatkowie mogą się spotykać, jak na przykład ten spot znany nam już ze zwiastuna, gdzie jest kanapa i tak dalej. Ja co prawda nie widziałem tam podczas mojej rozgrywki nastolatków nigdy, ale możemy ich tam zwołać i oni się tam pojawią i możemy sobie tam w pewien sposób oczywiście poimprezować, także to jest bardzo, bardzo fajne. I teraz przejdźmy do rozgrywki, ale nie tej licealnej, bo jeżeli chodzi o liceum i jakby cały dzień w liceum, to będziemy mówić zaraz. Więc zacznijmy sobie od miasta, bo przed chwilą mówiliśmy o mieście. Jeżeli chodzi o to wesołe miasteczko, jest ono interaktywne, co prawda, słuchajcie, ale według mnie można było zrobić to lepiej. W wesołym miasteczku mamy tak naprawdę cztery albo pięć atrakcji, jeżeli zaliczymy stoisko Bubble Tea jako atrakcję. Więc mamy diabelski młyn, mamy tunel miłości, tunel strachów oraz budkę z lodami. I co jest ciekawe, a i jeszcze jest budka ze zdjęciem, no to w sumie sześć.
Co jest ciekawe, mamy tutaj tak naprawdę cztery nowe lokacje Barabara, ponieważ w Diabelskim Młynie, w Tunelu Miłości, w Tunelu Strachów i w fotobudce Barabara można robić, tudzież figlować, także to jest bardzo fajne, że tak dużo tych opcji Barabara dochodzi, natomiast nie są one jakoś mocno satysfakcjonujące, ponieważ jak się dzieje tam Barabara, słuchajcie, no to te animacje no nie są za jakieś szalone po prostu. Przyjrzyjmy się teraz Lumpeksowi, a zarazem sklepowi Bubble Tea, to się nazywa Thrift Tea po angielsku. I w tym sklepie, słuchajcie, nasi simowie mogą sobie przyjść i, że tak powiem, tworzyć outfity, które są również połączone z aplikacją Trendy, która polega na tym, jest to takie trochę Vinted, ale też nie do końca, ponieważ w tym lumpeksie możemy sobie kupić jakieś outfity i później właśnie wstawić je na Trendy. Następnie simowie mogą te outfity od nas kupować, no i możemy sobie zauważyć, że jakiś sim wchodzi w outficie, który my stworzyliśmy. W zależności od tego, jak jesteśmy popularni na tej aplikacji, to też simowie częściej chcą kupować nasze outfity i częściej będziemy widzieć po prostu, jak oni się w nie ubierają, no i możemy stać taką jakby ikoną mody dla nastolatków troszeczkę. Tak samo my możemy ubierać się i kupować tam outfity. Natomiast no to jest fajne na chwilę, mnie jakoś to nie porwało, powiem zupełnie szczerze. Bardzo fajny aspekt, jeżeli macie jakąś taką simkę, która by chciała być jakąś, wiecie, fashion icon i tak dalej, ale ja się jakoś mocno w sumie nawet na tym nie skupiłem, po prostu na tym systemie Trendy. Kolejną rzeczą, która jest bardzo ważna, to nasz simowy króliczek, czyli nowe social medium dochodzące w Simsach, tak zwany Twitter. Tak mi się wydaje, że to jest właśnie taki simowy odpowiednik Twittera, gdzie po prostu mamy, słuchajcie, naszą tablicę i możemy tam dodawać krótkie posty związane z tym, co robiliśmy danego dnia. Możemy tam, słuchajcie, również posiadać znajomych i kontaktować się z nimi przez właśnie ten komunikator. Co ciekawe, to na przykład, słuchajcie, jak wasza simka jest niezręczna towarzysko i trudno się dogadać z kimś jej po prostu w realu, to przez internet może to być <laughs> dużo bardziej ułatwione, więc to jest bardzo, bardzo spoko. Ten system mi się bardzo podoba, bardzo śmieszne niektóre są właśnie powiadomienia, które tam występują i fajnie, że można sobie znajdować nawet takich internetowych przyjaciół, z którymi do końca się na przykład dogadujemy w prawdziwym życiu. Bardzo fajne i fajnie, że wiecie, to co było w trailerze jest faktycznie w grze. Mi się to bardzo podoba. Przejdźmy teraz do głównej atrakcji tak naprawdę i głównego tak zwanego selling pointa tego dodatku, czyli liceum i samej rozgrywce w liceum. I muszę przyznać, że rozgrywka w liceum jest troszeczkę, troszeczkę zawiodła mnie z tego powodu, że po prostu jest ona bardzo płytka. Wygląda to w ten sposób, że idziemy sobie, słuchajcie, do liceum i na samym początku mamy dwie godziny wolnego, później mamy godzinę lekcji interaktywnej, gdzie tak naprawdę podczas tej lekcji nie dzieje się dosłownie nic, my nie możemy podejść do tablicy, nie możemy rozwiązać zadania, jedynie czasem pojawiają się jakieś powiadomienia, że coś się na lekcji wydarzyło i mamy do wyboru A albo B odpowiedź, ale to nawet, wiecie, jakby nie pokazuje się w żaden sposób, że nasz sim podszedł do tablicy czy coś, on po prostu siedzi, robi notatki i tyle. To mnie, że tak powiem, no zawiodło trochę, bo liczyłem na to, że nie wiem, będziemy mogli robić jakieś pranki w trakcie, na przykład, wiecie, pluć przez słomkę jak w tych amerykańskich filmach, albo nie wiem, kombinować jakieś rzeczy, wyzywać się, przeszkadzać nauczycielowi, albo nie wiem, zgłaszać się i tak dalej. Nic z tego po prostu nie istnieje, więc to jest trochę smutne. Następnie po pierwszych zajęciach mamy kolejne dwie godziny przerwy, gdzie możemy sobie iść na lunch, zjeść coś, porozmawiać sobie z innymi simami i to jest spoko opcja, ale wydaje mi się, że po prostu w tym liceum podczas tego dnia interaktywnego dzieje się za mało rzeczy, ponieważ wszystkie lekcje wyglądają tak samo, dzieją się w tej samej sali i wiecie, nie ma czegoś takiego, że idziemy sobie z nauczycielem na W F na przykład do piwnicy naszej szkoły i tam ćwiczymy. No nie, po prostu cały czas mamy lekcje w sali, no i nie możemy nic robić, więc to jest dosyć smutne. Natomiast fajnym systemem, który troszeczkę poprawia to, jest system, słuchajcie, prankowania i bycia złym studentem, złym uczniem, ponieważ mamy kilkanaście tak naprawdę możliwości na prankowanie, w zależności od tego, jak wysoką mamy umiejętność złośliwości. Na samym początku możemy, słuchajcie, prankować szafki naszych kolegów jakąś taką poduszką śmierdziuszką, możemy hakować radiowęzeł, możemy również pisać jakieś bazgroły na tablicy i wkurzać nauczycieli. Uważajcie, bo tutaj pojawia się śmierć, której, którą ja niestety doświadczyłem, czyli właśnie jak podkładamy te poduszki i śmierdziuszki, to może ona jakoś tam wystrzelić po prostu i zasmrodzić naszego sima na tyle, że on umrze. Jest jeszcze jedna śmierć, są dwie ogólnie. Tej drugiej niestety nie udało mi się w żaden sposób złapać, więc może uda się wam. Kolejną bardzo fajną rzeczą jest to, że jeżeli mamy bardzo wysokie osiągi w nauce, to możemy przyspieszyć nasz czas po prostu szkolny i skończyć szkołę wcześniej, a jeżeli radzimy sobie w szkole bardzo źle, to możemy być ze szkoły wylani i jakby nie dokończyć swojej edukacji, to jest bardzo fajne. Tak samo możemy zostać dłużej w szkole, wtedy kiedy zachowujemy się źle, ale nie idziemy do żadnej kozy, wtedy tylko po prostu zostajemy dłużej na terenie szkoły. Jeżeli zostaniemy przyłapani na przykład na wagarowaniu, tudzież wyjściu w ogóle z sali podczas nauki, to może nas złapać jeden z nauczycieli albo dyrektorka i właśnie okrzyczeć i, i wtedy po prostu możemy zostać w kozie. Fajnie by było, gdyby był jakiś specjalny nauczyciel, który by tego pilnował i nasi simowie po prostu, nie wiem, by musieli posprzątać coś, nie wiem, pozmywać w tej szkole, a nie po prostu zostawać dłużej. To by było bardziej rozwijające i fajne. Teraz przejdźmy do eventów, które są związane z tym, jakie mamy nowe aktywności związane z zajęciami pozaszkolnymi. Mamy cztery nowe zajęcia pozalekcyjne, pozaszkolne. Jest to cheerleading, jest to futbol, taki klub komputerowy i klub szachowy. Najbardziej rozbudowane są ewidentnie futbol i cheerleading i powiem wam, że jeżeli chodzi o cheerleading, to byłem nawet całkiem zadowolony, ponieważ animacje dla cheerleaderów są naprawdę bardzo spoko wykonane. Jeżeli chodzi o, o futbol, to niestety no, spodziewałem się, że nie będzie to coś w stylu, wiecie, jakichś wielkich meczy i wielkich festynów. Po prostu wydaje mi się, że byłoby trudno stworzyć animację dla takich wielkich meczy, więc po prostu możemy sobie ćwiczyć futbol i tak dalej z tą piłką, ale no nie ma żadnych takich meczy, ani wiecie, maskotek szkolnych, jakichś takich rzeczy. Po prostu wydaje mi się, że to było za trudne do wykonania i to trochę rozumiem. Dodatkowo piątek oraz w sobotę są właśnie tak zwane specjalne eventy, gdzie mamy dzień drużyny futbolowej i dzień cheerleaderski, gdzie możemy się spotkać z innymi osobami, które również biorą w tym udział i podczas jakby tego festiwalu, festynu porozmawiać, wziąć udział w takich konkursach, ale powiem wam zupełnie szczerze, że nie jest to zachwycające. Tam mogłoby się dziać więcej, mogłoby więcej ludzi przychodzić, ale no też rozumiem, że są jakieś pewne ograniczenia gry i po prostu gra by mogła tego nie ogarnąć. Dodatkowo, jeżeli jesteśmy w klubie szachowym albo komputerowym, to możemy sami urządzać sobie takie dni. Wydaje mi się, że po prostu nie są one jakby zawarte w kalendarzu i ustanowione odgórnie, ponieważ mamy już ten dzień futbolowy czy liderski, one są po prostu ważniejsze. Także ewidentnie tutaj na plus cheerleaderki. Można robić, słuchajcie, wiele figur różnych, przeróżnych, można robić je razem z innymi simami, także bardzo fajnie, jak się w to zagłębicie, to wydaje mi się, że będziecie z tego bardzo zadowoleni. Przejdźmy sobie teraz do tego, jak wyglądają dodatkowe kariery dla nastolatków, ponieważ mamy tak naprawdę dwie kariery, czyli simfluencer oraz streamer komputerowy, ponieważ nie wiem, czy wiecie, jeżeli widzieliście mój film z budowania i skupowania, to widzieliście, że tam są specjalne takie zestawy streamingowe i nasz sim może streamować różne gry w zależności od tego po prostu, na jakim poziomie tej kariery jest, może dostawać jakiś wcześniejszy dostęp do gier i ogólnie zbierać tam sławę. To jest fajne, tylko szkoda, że zostało to zrobione na podstawie, wiecie, takiej kariery, jak na przykład chodzenie do pracy w fast foodzie. Wydaje mi się, że lepiej to by było, gdyby to, nie wiem, było tak bardziej na podstawie umiejętności. Tak samo zresztą z influencerem. Nie wiem, czy będzie to połączone z Instagramem, czy nie. Byłoby fajnie, gdyby to działało podobnie, albo było jakoś połączone, że to na siebie oddziaływuje. Natomiast z influencerem jest tutaj po prostu duże połączenie z tak zwanym właśnie trendy, o którym mówiłem wcześniej, ponieważ możemy tworzyć te stylizacje, promować je i tak samo chodzić w różne miejsca i promować te miejsca. Kolejnym eventem, który jest bardzo ważny, jest studniówka, tudzież bal maturalny, który jest tak nazwany. I ja by dosyć miło się zaskoczyłem, ponieważ możemy, słuchajcie, zostać zaproszeni na biforek, gdzie przychodzą do nas znajomi albo my idziemy do znajomych i tam właśnie przygotowujemy się wszyscy razem na studniówkę. Podczas studniówki mamy kilka rzeczy do wykonania, jest to tak zwany event, gdzie mamy, wiecie, do po prostu wykonania te rzeczy, jak na przykład podczas ślubu czy coś w tym stylu. I mamy tam na przykład, słuchajcie, potańczenie, wybranie króla, królowej balu i błazna. <laughs> Ogólnie studniówka bardzo na plus. Jak się postaracie, to może ona bardzo fajnie wyglądać i dodatkowo możecie zostać zaproszeni na afterparty po tej studniówce i bawić się do rana. Jeżeli chodzi o event z zakończeniem szkoły, to był on zbugowany podczas naszego testowania gry i zostało to już zgłoszone do jej, więc podczas waszego grania będzie to już naprawione, ale ja go nie doświadczyłem, więc nie wiem, próbowałem na wszystkie możliwe sposoby. On się pojawia kilka dni po tym, jak wasi simowie staną się młodymi dorosłymi, ale po prostu jak moi simowie stawali się młodymi dorosłymi, to on mi znikał z kalendarza i to był taki bug właśnie, więc niestety nic z tym zrobić nie mogłem. Kolejną rzeczą, która jest bardzo ciekawa, to jest wymykanie się z domu i słuchajcie, raz na jakiś czas pojawiają się od naszych znajomych takie powiadomienia, że o, coś się dzieje na mieście, wyskoczmy i możemy się zapytać, słuchajcie, naszych rodziców, czy się na to zgadzają, oni mogą się zgodzić lub nie. No jeżeli się nie zgodzą, to możemy się wymknąć przez to nasze okno, wyjść i, słuchajcie, dostać później szlaban, jeżeli to wszystko, słuchajcie, w jakiś sposób wyjdzie i rodzice się dowiedzą. Także tak to, moi kochani, wygląda i teraz jakby powiem wam taką moją zbiorczą opinię na temat tego, czy dobrze mi się grało w ten dodatek, bo przypominam, że miałem tak naprawdę cztery dni tylko na granie w niego i starałem się wycisnąć jak najwięcej z tego, ile mogłem. I wydaje mi się, że wycisnąłem z tego dosyć dużo. I pytanie, czy mi się dobrze grało w ten dodatek? Tak.
Bardzo dobrze mi się grało w ten dodatek, odkrywało mi się go bardzo dobrze i uważam, że jeszcze bardzo wielu rzeczy nie odkryłem, ponieważ po prostu nie miałem czasu. Mamy naprawdę rzeczy dużo, które dochodzą i naprawdę przez długi czas będzie można się bawić w tym dodatku naprawdę bardzo fajnie. Jedynie minusem dla mnie jest to, że faktycznie ta przygoda w liceum samym i ten dzień licealny jest dosyć nudnawy, natomiast wszystko, co jest wokół tego, na przykład jakieś pierwsze crushe, o wielu rzeczach w ogóle nie mówiłem jeszcze w tym filmie, bo nie da się tego po prostu zmieścić. Tak, tak samo, słuchajcie, na przykład obawy o to, czy na przykład, nie wiem, spełnimy swoje marzenia, u mnie się takie, akurat u mojej simki się takie obawy pojawiły i dzięki temu jakieś no, różne nastrójniki związane z tym, smutek i tak dalej, albo u starszych simów obawa o to, że się umrze. No, więc jest tego naprawdę dużo i jest dużo rzeczy, które są jeszcze odkrycia, jest dużo rzeczy, o których po prostu nie powiedziałem w tym filmie. I według mnie naprawdę jest to solidny dodatek, ponieważ te rzeczy, które są takie niezależne od nas, są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Sam dzień w liceum, tak jak mówię, jest to takie, no troszeczkę przegapiona po prostu okazja, bo można byłoby tu zrobić więcej rzeczy, ale też wiecie, te pierwsze crushe, rośnięcie włosów, trądzik, który się pojawia od czasu do czasu, który można zwalczać, dorastanie, problemy z dorastaniem. Naprawdę jest tych systemów bardzo, bardzo dużo i jeżeli by powiedzieć o nich wszystkich, to trzeba po prostu by było nagrać godzinny film na ten temat, albo obejrzeć wszystkie moje filmy, które będą się pojawiały podczas tego okresu najbliższego. Także czy polecam ten dodatek? Pytanie do kupna. Tak, polecam. Wiadomo, nastolatkowie stają się o wiele ciekawsi przez ten dodatek, o wiele i w końcu wydaje mi się, że są prawdziwymi nastolatkami, mimo tego, że ich wzrost nadal jest dosyć dorosły. I na pewno nie będzie to tak, że jak będę już grał normalnie sobie w Sims, to będę z tymi nastolatkami codziennie chodził do szkoły. Myślę, że to będzie tak, wiecie, raz, dwa razy w tygodniu, bo to jest fajne urozmaicenie, ale nie, żeby chodzić codziennie, bo po prostu to może się stać repetytywne i z czasem się znudzić. Natomiast ta cała otoczka, która po prostu jest, wiecie, która dodaje nam dużo do takiej normalnej rozgrywki. Bo wiecie, na przykład powiedzmy sobie, że Rajska Wyspa to jest dodatek, na którym trzeba się skupić, tak? Albo Witaj w pracy to jest dodatek, nad którym trzeba się skupić, bo po prostu on działa najlepiej wtedy, kiedy my dużo z niego korzystamy. A dodatek licealne lata to jest dodatek, który bardzo wpływa na rozgrywkę, nawet kiedy my tego w żaden sposób nie wymuszamy. Więc to jest duży plus według mnie, że ten dodatek widać nawet wtedy, kiedy nie chcemy, żeby był on widoczny. Bo często jest tak, że nie pomyślimy o czymś, nie zrobimy czegoś, zapomnijmy o czymś, nie chcemy czegoś zrobić, a w tym przypadku, w tym dodatku jest dużo rzeczy takich randomowych, które ja lubię i które po prostu urozmaicają bardzo grę podstawową. Także taka jest moja opinia. Nie powiem wam, czy kupić ten dodatek, czy nie, bo musicie zastanowić się na ten temat sami, ale zostawiam z tym, co powiedziałem wam teraz. I cóż, ja dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Widzimy się, moi kochani, w kolejnym odcinku. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie subskrypcję i komentarz i łapkę w górę. I cóż, dziękuję, do zobaczenia następnego i pa!